No hej, dzisiaj powiem Wam, dlaczego nienawidzę szkoły i nie, nie jest to spowodowane tym, że przez 9 lat swojego życia uczymy się niepotrzebnej i nieprzydatnej nam do życia wiedzy, po czym dostajemy cyferki zwane ocenami, które w żaden sposób nie odzwierciedlają naszej wiedzy i zdajemy maturę, która jest przepustką na studia. Po studiach idziemy do McDonalda, ponieważ bezrobocie w Polsce jest tak wysokie, że nie dostaniemy pracy w takim zawodzie, którego się uczyliśmy. Nie. Pójście na studia jest jak pójście kupić kupon w lotto. Przegrywasz, wygrywasz, masz pracę, jesteś bezrobotny. To, że nie daje nam nic pewnego, żadnego zabezpieczenia, a jej ukończenie jest zwykłym napisem na papierku, nie. Nie dlatego nienawidzę szkoły. Nie chodzi też o to, że gimnazjum to etap w życiu, kiedy czujesz się totalnie odizolowany, dziwny, samotny, a ludzie sprawiają, że chcesz się zabić, a każdy kolejny dzień jest koszmarem, który nigdy się nie kończy. Twoja klasa myśli, że jesteś dziwakiem, outsiderem, debilem. Każdy ma swoją rolę. Ci silniejsi, czyli klasowe orangutany, zwane również gwiazdami klasy, których jedynym najciekawszym aspektem w życiu jest szkoła, śmieją się z ciebie po kątach i chełpią się, jacy to oni fajni nie są. Potrafią przecież rzucić jakimś super śmiesznym, celnym dowcipem, który rozśmieszy całą klasę i doda plus 10 do samooceny. W szkole takie umiejętności są najbardziej cenione wśród towarzystwa. Wow, szkoda, że nie zdaje się matury z bycia śmieszniastym. Pewnie wszyscy by zdali. Klasa to zbiorowisko ludzi, którzy z całych sił udają, że siebie lubią, a za twoimi plecami są fałszywi i okropni. W szkole również nie przeszkadza mi to, że kiedy idę do kibla zrobić siku, jest tam mnóstwo rasy żeńskiej, która wybrała akurat to miejsce na najlepszą rozmowę. Gdzie najlepiej spędzić przerwę? Może wokół sikających ludzi w kabinach. Idźmy do kibla. Super pomysł. Czy naprawdę kible są tak sympatycznym miejscem? Bo wydawało mi się, że robi się tą kupę. Nie. Nie dlatego nienawidzę szkoły. Kiedy robisz coś innego, masz pasję, rozwijasz się, masz zainteresowania po szkole, nauka niestety schodzi na drugi plan i po szkole pytasz, co na jutro?
Co na jutro?
Lecz dobrze wiesz, że w domu nic nie zrobisz i pytanie, co na jutro mogłoby być również, czego na jutro nie będę miała. Kiedy już w jedną magiczną lekcję pomyślisz, ach, zrobię notatki, żeby nauczyć się na sprawdzian, dostać dobrą ocenę i być super. Starasz się, piszesz, pracujesz i później okazuje się, że twoje pismo to jedna wielka porażka. Masz charakter pisma jak pies, który trzyma długopis w łapie. Nie słyszałeś połowy tego, co mówił nauczyciel, a i tak o tym sprawdzianie przypomnisz sobie o 2:00 w nocy dzień przed nim. Twoje otoczenie cię przygnębia, demotywuje i przytłacza, a kiedy chcesz już coś powiedzieć, nie! Nie rób tego! Nie możesz spaść jeszcze niżej w rankingu. Wszyscy mnie lubią, a moje życie towarzyskie kwitnie. Nie, nie dlatego nienawidzę szkoły. To, że nauczyciele są niesprawiedliwi, to również nie jest problem, że oceniają cię względem rodziny, znajomości, wyglądu. Patrzą na ciebie z góry, są jak cyborgi. Przepraszam, ale umarła moja babcia. Dobrze, ale dlaczego nie masz zadania? Nie, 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 nie. To nie są prawdziwe powody, dlaczego można nienawidzić szkoły. Jest tylko jeden powód. Jest tylko jedna rzecz.
W szkolnym sklepiku ze słodyczami nie ma żelków! Nie wytrzymam tego dłużej! Oddajcie mi moje słodycze!